Cześć! Dzisiaj Margo będzie jadła swój pierwszy posiłek. Dzisiaj 3 października. Będzie jadła brokuł, metoda BLW. No i sprawdzimy, <laughs> jak to będzie wyglądać, nie? Zostawimy kamerę. Chyba widać. Kotuś, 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 chodź najpierw pasy, dobra? Już chcesz jeść, taka głodna. Patrz, mama bierze kawałek i zjada. Margo też zje? Patrz, malutki kawałeczek. Am, am, am. Sporo powyrzucała, tak? I jeszcze tutaj w foteliku. No. Więcej powyrzucała niż zjadła. Powiedz, Margo, papa. Do zobaczenia, Margo. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Cześć, dzisiaj drugi dzień stałego pokarmu Margo. Ona dobrze się czuje po pierwszym dniu. Dzisiaj będziemy jeść gotowaną dynię i w kubeczku ona będzie piła wodę. No, metoda BLW. Dynia pokrojona w takie słupki miękkie, żeby dobrze się trawiło. Proszę.
Mniej więcej tak wyglądają pierwsze próby jedzenia. Musicie przygotować się do tego. Będzie dużo sprzątania, ale tak ma być, nie? Dziecko poznaje jedzenie, jak ono wygląda, jakie ono jest w dotyku, w smaku. No, głównie nie możecie zniechęcić dziecka od jedzenia. Dziecko musi być chętne cały czas jeść i jak już dziecku nudzi się, to trzeba przestawać karmić, nie? Nie przynudzamy. Ale je. Krzywi się, ale je. Do następnego razu. Pa, pa. Cześć! Dzisiaj trzeci dzień stałego pokarmu Margo. Ona czuje się dobrze po tych dwóch dniach. Dzisiaj będziemy jej podawać jej gotowaną marchewkę. Kubeczkę ona będzie piła wodę. No i wszystko to samo, co robimy zawsze, tylko że zmieniamy warzywo, nie? Pamiętajmy, że na sam początek, pierwszy tydzień podajemy tylko warzywa. Daję dużo marchewki, dlatego że zje ona nie wiem ile, może nawet wcale. Więcej to wyląduje na ziemi, ona osmaruje tą marchewką wszystko, mnie, siebie. Woda musi być w zasięgu jej wzroku. Jak ona będzie sięgać rączkami do wody, to znaczy, że ona chce pić i muszę jej pomóc z piciem. No, patrzymy. Dzisiaj ona, jak widzimy, już wie, o co chodzi. Chętniej je, chociaż tak nie do końca. Kciuk bardziej interesuje mnie, tak? Ale masz marchewkę, no. Oczywiście nie jestem jakąś tam mega specjalistką, ale widzę po swoim dziecku, że u niej to brak zainteresowania. Ona raczej jej to nie podoba się, nie smakuje. Więc stwierdzam, że no nie ma sensu. No teraz jeszcze może z parę minut spróbuję jej coś tam powciskać, ale no widzę, że No, dziecko nie chce jeść. Nie wiem, czy ona ma zły dzień, czy co. Ale nie chcę tego robić na siłę, nie chcę zniechęcać. Więc moim zdaniem, jak macie taką sytuację, to no, trzeba sobie darować i zostawić dziecko w pokoju, więc w spokoju. Więc no, myślę, że na dzisiaj to tyle z mojej strony. Margo nie jest zainteresowana, jak ja jej podam. Margo je pietruszkę. Masz. Trzymaj. Am, am, am. Smaczna pietruszka. Nie? Aż tak niesmaczna? Kochana, to nie gryzaczek, to łyżeczka. Cześć, dzisiaj u nas już piąty dzień jedzenia. Dzisiaj Margo będzie jeść gotowane ziemniaczki. Ja już pokroiłam w takie słupki. Ona już doskonale wie, co ona musi robić, tak? Am, am, am. Wezmę ja jeden kawałek, żeby ona widziała. Tak, ziemniaczki. Ja jeszcze pomyślałam nad tym, że możemy jej dać takie puree marchewkowe. Może ona w tym będzie ziemniaczki sobie moczyć, bo ziemniaki dość suche. Ona będzie miała łyżeczkę i może tam sobie <clears throat> kombinować jak chce. O matko. Tak. Am, am, am. Nie ma. Dużo jej zawsze daję warzyw, bo jakbym wam nagrałam, jak wygląda to wszystko po tym, jak ona zje, to większość to leży na ziemi. Tak. Dobra. Brak zainteresowania. Płacz. Chcesz wodę? Wodę ona też nie chce. Czyli na dzisiaj koniec. Pa, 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 powiedz. Dzień dobry. Dzisiaj... Jaki u nas dzień? Już nie pamiętam, to który dzień. Tak. Dzisiaj Margo będzie jadła mango. Boże, mango. <laughs> Awokado. Awokado. Pokroiłam w takie słupki i daję dziecku. Oczywiście awokado jest <clears throat> bardzo dojrzałe. Ono nie jest jakieś tam twarde.
Am, am, am. Nowy smak. Proszę. Am, am, am. Wzięłam łyżeczkę, podaję jej takie pióro, coś ona tam łyka, coś wypluwa. Taka ona dzisiaj jest. Bardziej chce ona bawić się jedzeniem niż jeść. Tak? Zostało takie 3 kawałki. I tutaj coś na łyżeczce. Pozostałe to zostało porozrzucane, pomiętolone. Sama, dobra, sama. Czasami ona chce jeść sama, czasami ona otwiera buzię, żebym ja zaczęłam karmić, więc no to tak. Ona na razie sama nie daje rady, więc w razie czego ja jej pomagam. Ale nie zmuszam, żeby tylko ja karmiłam na przykład. Więc ona decyduje. Ona decyduje, ile ona ma już dość. Jeśli ona jeszcze chce, to jeszcze jej dokładam. No to wszystko decyduje dziecko. Kotuś, ale nie paluszki, dobra? No, awokado jemy. Paluszki później, dobra? No.
Dzisiaj dla odmiany małej podajemy jedzenie ze słoiczka. Na pewno coś niedobrego. Marchewka i słodki ziemniak. Wiedziałem, że niedobre. I to jest ostatni filmik tego typu do tej serii. Także zobaczymy. Nie, kochanie, nie rączką. Nie, nie, nie. No i jak? No pokaż. Daj, daj, kochanie. Daj, daj, daj. No daj, nałożę ci. Niu, niu. Proszę. Mhm. Okej. Daj. Proszę. Nie rączką. No dobra. I tak już bluzka idzie na straty.
Także dziękujemy za uwagę, papa. I jak dojdziemy do etapu nagrywania czegoś ciekawszego, zmiany pokarmu na jakiś konkretnie inny, to nagramy dla Was coś znowu. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie zobaczyć filmik odnośnie czegoś związanego właśnie na przykład z dzieckiem małym, to piszcie pod spodem. Postaramy się dla Was coś nagrać. Czy to chodzi o ubranka, czy nawet, nie wiem, pieluchy, zabawki, prezenty, cokolwiek. Pa! Cześć, brudasie. Jak jabłuszko smaczne?
Ono lekko kwaśne.
<laughs>